Witam Państwa bardzo serdecznie. Szczęść Boże w niedzielę Zesłania Ducha Świętego. Chciałbym dzisiaj przejść się z Państwem do Wieczernika, ale trasą, która zazwyczaj nie jest proponowana pielgrzymom, a mianowicie przez teren obecnego Christian University of Jerusalem i przez cmentarz chrześcijański z czasów I wojny światowej, a potem dojdziemy do tego, co się nazywa dzielnicą Esseńczyków. I tam poszukamy odpowiedzi, dlaczego to miejsce, Syjon i Wieczernik, który znamy z tradycji chrześcijańskiej, mogły być tak bliskie Jezusowi i jego uczniom. Zapraszam na krótki spacer najpierw po cmentarzu, a potem przez nieistniejącą już niestety dzisiaj dzielnicę Esseńczyków. To, co widzimy pod nami tutaj po mojej lewej stronie, to oczywiście Dolina Gehenny, którą doskonale znamy. Chcę ją Państwu pokazać dzisiaj troszeczkę z innej perspektywy. A tam jest kościół świętego Andrzeja, męczennika i apostoła. Jest to tak zwany kościół szkocki. Należy do kościoła chrześcijańskiego, kościoła narodowego szkockiego. Kiedy przychodzimy do miejsc takich jak to, nic nam one nie mówią. Ale archeolog, historyk zada sobie pytanie i trud obserwacji tej odkrytej rzeczywistości. I zada sobie pytanie, dlaczego kamienie są ciosane i dlaczego układają się one w formę jakoby schodów, które prowadzą gdzieś wyżej. A jeżeli są tutaj schody, to znaczy, że prowadzą one do jakiejś innej rzeczywistości. Józef Flawiusz, historyk żydowski w wojnie żydowskiej, pisze, że w Jerozolimie istniała brama Esseńczyków i dzielnica Esseńczyków. Esseńczycy, przypomnę, byli trzecią największą sektą żydowską z czasów Jezusa. Pierwsza to faryzeusze, druga to saduceusze i trzecia to Esseńczycy właśnie. I gdy Jezus w Ewangelii Świętego Marka i Łukasza przed ostatnią wieczerzą, tłumacząc uczniom, w jaki sposób mają przygotować się do ostatniej wieczerzy, mówi: idźcie do miasta, znajdziecie tam człowieka, który niesie dzban wody, idźcie za nim i znajdziecie salę usłaną na górze. To odnosi się być może do swoich kontaktów z Esseńczykami właśnie. Tutaj w tym miejscu nie było akweduktu, ale był ściek wodny, którym ścieki z Jerozolimy zlatywały do Doliny Gehenny. Ale tutaj też mogło być ujęcie wody, które z którego czerpano wodę do rytualnych obmyć Esseńczyków. Więc być może Jezus się właśnie odwołuje do tej sceny. Nie wiemy ze stuprocentową pewnością. Wiemy jednak, że Syjon stał się punktem odniesienia, głównym punktem odniesienia dla uczniów Jezusa po Jego zmartwychwstaniu i po wniebowstąpieniu. Dlaczego? Być może dlatego, że Esseńczycy stanowili dla uczniów Jezusa mniejsze zagrożenie niż faryzeusze i saduceusze. Być może Esseńczycy byli przyjaźniej nastawieni do tego, co potem nazywa się w dziejach apostolskich drogą Jezusa, hodos, bo tak o uczniach Jezusa powiedzą ich krytycy. Tak zresztą powiedzą o sobie sami chrześcijanie, zwolennicy tej drogi, drogi Jezusa. A zatem, gdy przychodzimy tutaj, to sobie możemy wyobrazić, że tymi schodami na górę wchodzili apostołowie, uczniowie Jezusa, przychodząc z Góry Oliwnej i tam na Syjonie, w tym co nazywamy Wieczernikiem, oczekiwali obietnicy, którą złożył mi Jezus, obietnicy Ducha Świętego, który przychodzi od Ojca i Syna, który przychodzi, aby zstąpić na apostołów i rozpocząć nową epokę w ich życiu, a także w naszym życiu. Jest to epoka Kościoła, jest to epoka świateł Ducha Świętego. Wyruszmy zatem troszkę inną drogą teraz na poszukiwanie trasy, którą mogli się przemieścić apostołowie w drodze do Wieczernika. Chcąc coś w życiu zrobić, trzeba się nachodzić. <laughs> Właśnie wychodzę do tego, co pozostało po dawnej dzielnicy Esseńczyków. Dzisiaj jest tutaj jedynie kampus i boisko. Fajne miejsce do odpoczynku. Jakby chciał ktoś sobie rozbić kemping w Jerozolimie, to sądzę, że bez kłopotów latem może tutaj pod tymi pięknymi sosnami się przespać. A ja chcę Was doprowadzić do takiego miejsca dosyć centralnego dla tego, co się nazywa dawną dzielnicą eseńską, a mianowicie do potężnej mykwy. Nie będziemy opowiadali o mykwach bardzo długo, natomiast powiem tylko tyle, że Esseńczycy słynęli z tego, że kilkakrotnie w ciągu dnia dokonywali rytualnych obmyć, ponieważ wierzyli, że tylko w ten sposób mogą otrzymać blask świętości.
Dla nas, dla chrześcijan, chrześcijaństwo później przyniesie koncepcję chrztu, obmycia chrztu, które jest ważne once and for all, jak mówimy po angielsku, czyli raz na zawsze. Nie możemy wejść do środka, wszystko zamknięte na głucho, ale widzimy to, co jest charakterystyczne dla mykwy, to podwójne przejście, podwójne schody. Jedne schody, przez które wchodzi się, aby wejść po obmycie, drugie schody, którymi się schodzi już po obmyciu. Oczywiście tutaj są schody również ciosane z nowszych kamieni, więc trzeba pamiętać o tym, że to miejsce wielokrotnie było przerabiane. I uwaga, ta mykwa została przerobiona również na miejsce kultu chrześcijańskiego, bo tutaj widzimy, jest w niszy ukryty ołtarz, który, uwaga, uwaga, jest orientowany. Czyli rzeczywiście miejsce wskazuje na to, że było to miejsce kultu chrześcijańskiego. Oczywiście ten ołtarz jest ołtarzem nowszym, niemniej jednak znajdujemy się w czymś, co najpierw było mykwą, a później zostało przerobione przez chrześcijan na miejsce zgromadzeń liturgicznych. I już teraz udajemy się dalej w kierunku tego, co się nazywa Syjonem chrześcijańskim i Wieczernikiem. Przechodzimy przez dzielnicę żydowską, która słynie z wielkich badaczy Tory. I tutaj wszyscy przygotowują się na święto Pięćdziesiątnicy właśnie, czyli święto Szawuot, czyli święto nadania Tory. A my przygotowujemy się na święto Pięćdziesiątnicy, święto wylania Ducha Świętego, tego, który nam pozwala Torę zrozumieć. Znajdujemy się w takim zaułku Jerozolimy, do którego rzadko trafiają pielgrzymi. Ale tu, za moimi plecami, mieści się fragment tego, co nazywamy chrześcijańskim wieczernikiem. Jeżeli dobrze się przypatrzyć, to po mojej lewej stronie tutaj jest taki fragment struktury, która pochodzi z I wieku po Chrystusie. A więc prawdopodobnie to miejsce było miejscem spotkań judeo-chrześcijańskich i wiemy to, no niestety, ale tylko i wyłącznie z tradycji ustnej. Niemniej jednak ten fragment muru, który się zachował do naszych czasów, a znajdujący się poza takim cmentarzem muzułmańskim, jest fragmentem tego, co nazywa się starożytnym wieczernikiem judeo-chrześcijan. Jeżeli zatem Idziemy dobrym tropem, idąc od strony bramy Eseńczyków i dochodzimy tutaj do tego miejsca. To być może rzeczywiście ten wieczernik, do którego zachodzą pielgrzymi, który jest otoczony czcią i pamięcią wielu chrześcijan i troską wielu pokoleń chrześcijan, to jest właśnie to miejsce, w którym apostołowie doznali zesłania Ducha Świętego. Ja pójdę teraz troszeczkę dalej i dokończę naszą opowieść o zesłaniu Ducha Świętego właśnie z tego miejsca na górze, z tego miejsca, które nazywa się nie salą na górze, ale jest dzisiaj tarasem mieszczącym się obok kopuły i tam z tego pięknego punktu widokowego posłuchamy, co Kościół mówi o Duchu Świętym dziś. Z Dziejów Apostolskich. Kiedy nadszedł dzień Pięćdziesiątnicy, znajdowali się wszyscy razem na tym samym miejscu. Nagle dał się słyszeć z nieba szum, jakby uderzenie gwałtownego wichru, i napełnił cały dom, w którym przebywali. Ukazały się też im jakby języki z ognia, które się rozdzielały. I na każdym z nich spoczął jeden. I wszyscy zostali napełnieni Duchem Świętym i zaczęli mówić obcymi językami, tak jak im Duch pozwalał mówić. Jedno z najbardziej tajemniczych wydarzeń w życiu apostołów i w życiu Kościoła. Gdyby nie było zesłania Ducha Świętego, nie byłoby nas, nie było Kościoła. To dla wielu wszystkich nie jest takie oczywiste. Ale chciałbym najpierw sprowadzić to zesłanie Ducha Świętego do wydarzenia konfrontacyjnego, w którym znaleźli się uczniowie Jezusa zgromadzeni na modlitwie w Wieczerniku. Otóż Dzień Pięćdziesiątnicy w religii żydowskiej to dzień kończący Paschę. I oni jako Żydzi, bo każdy z nich jest Żydem, są głęboko zakorzenieni w swojej żydowskiej kulturze. Tego dnia kończy się liczyć omer, czyli kończy się liczyć snopy, które mają obwieścić zakończenie zbiorów i początek zbiorów pszenicy. Tego dnia również Żydzi świętują święto nadania Tory na Synaju, a więc święto nadania 10 przykazań. Z tym wszystkim gdzieś w tyle głowy siedzą apostołowie w Wieczerniku i nagle dokonuje się rzecz absolutnie niezwykła, niespotykana, no i pytanie, czy powtarzalna.
Zstępuje na nich Duch Święty w postaci gołębicy i w postaci ognistych języków. I zaczynają mówić obcymi językami. Trzy znaki: gołębica, ogień i języki. Co one znaczą? Gołębica to oczywiście proste nawiązanie do chrztu Jezusa. Do tego momentu, w którym Bóg Ojciec przez Ducha Świętego obwieścił światu i stojącym nad Jordanem, że Jezus jest jego umiłowanym synem. Więc jeżeli gołębica zstępuje w dniu Pięćdziesiątnicy na apostołów, to znaczy, że apostołowie i wszyscy ci, którzy dzięki ich słowu wierzą w imię Jezus, są napełnieni Duchem Świętym i uznani są przez Boga Ojca jako dzieci tego samego Boga. Oczywiście adoptowane dzieci Boże. To jest jedno. Drugi element to języki z ognia. Jezus w pewnym momencie swojej misji mówi tak: przyszedłem ogień rzucić na ziemię i jakże bardzo pragnę, aby on już zapłonął. Oczywiście odnosi się on w tych słowach do swojej ofiary, którą złoży z siebie na krzyżu, ale również gdzieś oczyma już swojej Bożej wyobraźni widzi tę sytuację z wieczernika. Za chwilę zapłonie ogień. Za chwilę w tym mieście, w Jerozolimie, na jego uliczkach, być może i w samej świątyni, Piotr Apostoł będzie głosił pierwsze katechezy pod wpływem Ducha Świętego, zachęcając Jerozolimczyków i wszystkich, którzy przybyli wtedy do tego miasta, aby nawrócili się i przyjęli chrzest w imię Jezusa. I żeby w nich również zapłonął ogień, ten sam ogień, którego doświadczał w sobie Jezus. I trzeci element to przemawianie różnymi językami. To pobudza naszą wyobraźnię i bardzo wielu ludzi dzisiaj w Kościele ekscytuje się różnymi ruchami charyzmatycznymi, w których mówi się różnymi językami. Może nie chodzi o ten znak. Może musimy się zatrzymać i zamiast patrzeć na nadprzyrodzoność, na cudowność takiego wydarzenia, powinniśmy pomyśleć, do czego, do kogo prowadzi nas Duch Święty. Jeżeli Duch Święty miałby nas prowadzić do nas samych, to to nie jest Duch Jezusa. Duch Jezusa prowadzi nas zawsze do innych ludzi. Duch Jezusa prowadzi nas na spotkanie z tymi, którzy Go znają i też z tymi, którzy Go nie znają. Z tymi, którzy być może o Nim zapomnieli i z tymi, którym trudno jest w Niego uwierzyć.
Tę misję otrzymali apostołowie w Wieczerniku. I ta misja jest również misją Kościoła dziś i naszą misją. I dobrze byłoby, gdybyśmy uświadomili sobie nie tylko w niedzielę zesłania Ducha Świętego, ale uświadamiali to sobie każdego dnia, że jesteśmy posłani i nosimy w sobie te trzy znaki. Znak gołębicy, znak ognia i znak języków. Dla Deonu, z Jerozolimy, z Wieczernika i dla wszystkich ludzi dobrej woli ojciec Wiesław Dawidowski.